Cześć, mam na imię Ahmed, pochodzę z Palestyny, ze strefy Gazy, żyję i mieszkam pod Wrocławiem. Operacja wojskowa w Rafah już się zaczęła. Jeśli ktoś nadal uważa, że okres 8 miesięcy trwającego ludobójstwa ma na celu odzyskanie zakładników i likwidację Hamasu, to proszę obejrzeć drugi mój odcinek na tym kanale o prawdziwych powodach ludobójstwa. Ponieważ ja nadal uważam, że prawdziwym powodem tego, co się tam dzieje, to jest nic innego jak czystka etniczna, kolejna zresztą narodu palestyńskiego, tym razem w samej strefie Gazy. Jeżeli nie przez fizyczne zamordowanie wszystkich Gazańczyków, to przez stworzenie takich warunków w całej strefie, w których Palestyńczycy, Gazańczycy nie będą mogli żyć. Zapraszam na kolejny odcinek.
I go to sleep every night feeling traumatized. They say occupation, trying to hide that it's a genocide.
Miasto Rafah na południu Gazy ma powierzchnię około 50 km2 i wielkością przypomina polską Białą Podlaskę lub Kostrzyn nad Odrą. Przed rozpoczęciem izraelskiego ludobójstwa w tym mieście żyło około 240 tysięcy mieszkańców. Otoczone od południa od Egiptu murem, od wschodu odgrodzone od syjonistów płotem pod wysokim napięciem, a od zachodu Morze Śródziemne. W ciągu ostatnich miesięcy ten stosunkowo mały skrawek ziemi stał się schronieniem dla prawie 1,3 miliona przesiedlonych Gazańczyków, których zmuszono do ucieczki z północy. Według tak zwanej najbardziej moralnej armii świata miała to być tak zwana bezpieczna strefa dla cywilów podczas izraelskiej operacji specjalnej tak zwanej walki z humusem. Razem ze stałymi mieszkańcami Rafah stało się miastem, a raczej obozem o prawie 1,5 milionowej populacji, wśród której ponad 600 tysięcy to dzieci. Nie trudno sobie wyobrazić warunki, w jakich żyła ogromna ilość ludzi bez przygotowanej na tak dużą ilość osób infrastruktury cywilnej, kanalizacji, prądu, wody pitnej, bez dostępu do podstawowej opieki zdrowotnej. Rafah stało się największym obozem dla uchodźców i największym gettem na ziemi. Ludzie ściśnięci do granic możliwości, namiot przy namiocie, bez jakiejkolwiek przestrzeni osobistej.
Gdy na początku maja reżim izraelski ogłosił, że planuje inwazję na Rafah, z całego świata, w tym z USA, zaczęły napływać głosy krytyki. Organizacje pozarządowe oraz rządy państw wzywały Izrael do porzucenia planów, które skutkować mogą największą w XXI wieku katastrofą humanitarną. Zupełnie inaczej sprawa wyglądała w rządzonym przez prawicowych ultranacjonalistów państwie syjonistycznym. Ministrowie i urzędnicy zaczęli grozić dymisjami, jeśli Adolf Netanyahu zrezygnuje z planów inwazji na Rafah. Dodatkowo dla Netanyahu inwazja na Rafah była bardzo na rękę, bo odwróciłaby uwagę tzw. Izraelczyków od oskarżeń o korupcję jego samego i jego żony. Atak na Rafah to swego rodzaju parasol ochronny przed grożącymi mu zarzutami prokuratorskimi, nie wspominając o wysokim prawdopodobieństwie dodatkowych zarzutów ze strony Międzynarodowego Trybunału Karnego. Na nic zdały się także negocjacje między Hamasem, Egiptem i Katarem, w których Hamas zgodził się na wszystkie najważniejsze warunki tzw. Izraela i USA. Zgoda Hamasu na rozejm i na izraelskie żądania wywołały w Gazie poruszenie. Widać było radość na ulicach, każdy miał nadzieję, że to koniec. Niestety żądny krwi i bojący się o swoją polityczną karierę, Netanyahu kilka godzin później poinformował, że nie zgadza się na rozejm i niemal od razu przystąpiono do ataku z powietrza i z lądu. W odwecie bojownicy Hamasu zaatakowali żołnierzy sił okupacyjnych, stacjonujących w Kerem Shalom, zabijając czterech z nich. Izrael w znany sobie sposób wykorzystał ten atak do odegrania roli ofiary i oskarżenie bojowników Hamasu o brak chęci zawieszenia broni. Izraelskie wojsko wkroczyło do Rafah. Zajęto przejście graniczne z Egiptem. Przedstawiciele izraelskiej armii oznajmili, że od tej pory nie będzie już żadnej możliwości ucieczki z getta Gaza do Egiptu, jak również o całkowitej blokadzie wjazdu dla pomocy humanitarnej z tego kraju. W tym samym czasie izraelscy osadnicy kontynuowali ataki na pojazdy z pomocą humanitarną, które czekały po izraelskiej stronie. W ruch poszły kamienie, ciężarówki zostały splądrowane, a żywność dla Gazy rozkradziona lub zniszczona. Dramat Gazańczyków trwa już ósmy miesiąc. 16 tysięcy zabitych dzieci, ponad 10 tysięcy zabitych kobiet, prawie 20 tysięcy dzieci bez co najmniej jednego z rodziców. Ponad 1000 dzieci straciło co najmniej jedną kończynę.
Przez 8 miesięcy tak zwany Izrael nie był w stanie zniszczyć Hamasu i odzyskać porwanych zakładników. Hamas dalej jest w stanie operować militarnie i likwidować żołnierzy okupacyjnych, wystrzeliwać rakiety. Ale czy to w ogóle Netanyahu był zainteresowany Hamasem i porwanymi? Czy może bardziej chodziło mu o utrzymanie władzy i zadanie jak najboleśniejszego ciosu znienawidzonym przez niego Palestyńczykom? Izraelska armia sama przyznała, że wszędzie tam, gdzie wojsko opuszcza swoje posterunki, tam od razu pojawiają się bojownicy Hamasu. Czwarta armia świata nie odniosła pełnego sukcesu. Zniszczono Gazę, ale także większość ludzi na ziemi odwróciło się od Izraela, co jest marnym pocieszeniem. Na Gazę bomby spadają niemal non-stop. Zachodni brzeg, który w cieniu wydarzeń w Gazie jest niemal pomijany przez media, płonie od osadniczego terroru wspieranego przez izraelską armię. Sam Netanyahu powiedział, zbudujemy dodatkowe osady i nie pozwolimy, aby powtórzyła się sytuacja z 7 października. Dodatkowo na łamach Haaretz możemy przeczytać, że ministrowie rządu Netanyahu dołączają do skrajnie prawicowego tak zwanego marszu do Gazy, żądając przesiedlenia strefy i wydalenia Palestyńczyków. Więc jedyną logiczną przyczyną, dla której Izrael nie chce zakończenia tej wojny, to kolejna czystka etniczna narodu palestyńskiego.
Ponawiam po raz kolejny prośbę do Was. Działajcie, protestujcie, nie przestawajcie mówić o Palestynie. Odwiedzajcie proszę vivapalestyna.pl. Tam się więcej dowiecie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.